Hejunia, wita Was Julka i Majunia.
Hejunia, wita Was Julka i Majunia.
W dzisiejszym odcinku będziemy robiły klej.
Julka, przecież my nie mamy kleju.
Mama przecież ostatnio kupiła dużo mąki na trudne czasy. Może zrobimy same klej.
Okej.
W małej miseczce tutaj mamy mąkę.
Teraz dolewamy trochę wody.
Tak, i mieszamy tak, aby powstała konsystencja ciasta na naleśniki. Za chwilę będziemy miały gotowe już. I będziemy mogły już zaraz skorzystać z naszego kleju.
Takim klejem możemy zrobić dowolne prace.